Cześć, jeśli dopiero zaczynasz swoją przygodę z tańcem, chodzisz na kursy tańca, bachata, salsa, może nawet i taniec towarzyski, to na początek przydadzą Ci się buty, które nazywają się sneakery. Sneaker taneczny, zupełnie inny od tego, który kupisz w zwykłym sklepie obuwniczym. Przede wszystkim różni się podeszwą. Spójrz, podeszwa jest podzielona, dzięki czemu but jest bardzo elastyczny i daje Ci możliwość kontroli pracy stopy i lepsze odczucie parkietu. Co jest jeszcze dodatkowym atutem takich specjalistycznych butów do tańca, to jest to, z czego wykonana jest ta podeszwa. Jeśli jest to podeszwa gumowa, to jest to specjalna guma, która nie będzie powodowała blokowania kolan, a więc buty nie będą się zacinać na tanecznej podłodze, na parkiecie, tylko będą dawały możliwość lekkiego poślizgu, jednocześnie nie będą zbyt śliskie. A robiąc obroty, zobaczcie, wykorzystamy tutaj kółeczko, daje nam ono jeszcze większy poślizg i jeszcze łatwiejsze wchodzenie w obroty. Możemy wybrać podeszwę taką wyższą z dodatkową warstwą żelu w środku. Następnie podeszwa może być bardziej płaska, bez tej dodatkowej wstawki. To, jaką wybierzecie podeszwę, to już zależy od wa- Waszych prywatnych preferencji lub od tego, czy tańczycie na bardziej śliskim, czy bardziej tępym parkiecie. Również sneakery mogą mieć skórzaną podeszwę, dzięki czemu mamy jeszcze większy poślizg. To już są pół jazzówki. Sneakery mogą mieć różną formę, z reguły są czarne, ale mamy tutaj na miejscu również wybór kolorowych butów. Sneakery mogą mieć różną formę, różne wykończenie. Zazwyczaj są zrobione ze skóry połączonej z oddychającymi materiałami. Buty mogą być po prostu czarne, mogą mieć cekiny, mogą być również kolorowe. Spójrzcie, fioletowe, takie wyższe, z czerwonym. Te są super śmieszne, fajne, kolorowe, różowe. A więc zapraszamy do nas, do naszego sklepu DanceSpot. Oprócz tego, że mamy wybór kolorów, to mamy również ogromny wybór rozmiarów. Od rozmiarów małych, dziecięcych, przez damskie, aż do męskich, bardzo dużych.